No. Człowiek zaczyna się przyzwyczajać, tak? Jak...
Taki, nie wiem, nowy pseudonim Zbigniew Trzy Bramki Małkowski.
No chyba sam numer na koszulce świadczy, 33, tak?
A dzisiaj mogły być trzy bramki dla was.
No mogły być, tak? No ale co zrobić? No, z boiska to tak nie wyglądało. Wyglądało tak, jakbyśmy mieli mecz. Wyglądało tak, jakbyśmy mieliśmy mecz pod kontrolą, tak? Strzeliliśmy bramki na 2-0 i w zasadzie wydawało się, że mecz już jest ustawiony.
I trzecia powietrze.
I trzecia w powietrzu, dokładnie, zgadza się. No <laughs> cóż, po raz kolejny tracimy w juniorski sposób bramki. I niestety, no, nie zdobywamy punktów u siebie. Tak ważnych, jakie jak do tej pory są nam potrzebne.
My nie dowierzamy jeszcze.
No, my w szatni siedzimy i mamy głowy w kolanach, też nie wierzymy. Sami nie wiemy, co nam potrzeba. Czy nam potrzeba egzorcysty, czy co, że nie wiem, żeby przyszedł, odczarował ten stadion, no bo nam też już, nie wiem, no zrobiliśmy wszystko. Oddaliśmy serce całe na tym boisku, a chłopcy nabiegali się, a mimo to nie ma punktów w Koronie Kielce, ale cóż, 2 dni odpoczynku i kolejny mecz o życie z Arką Gdynia.
Może kibiców zabrakło w tych ostatnich 10 minutach.
Nie, to nie kibiców. Kibice byli cały czas. Kibice, jeśli wyszli, to i tak było ich słychać, jak śpiewali, tak? Być może chcieli zaśpiewać to, co chcieli, tylko że nie na stadionie, żeby klub nie został ukarany, tak? Także nie, kibice zawsze byli za nami i nie można powiedzieć, że ich brak spowodował to, że dzisiaj przegraliśmy 3-2.
Paradoksalnie to był chyba nasz najlepszy mecz w tym sezonie do 82 minuty. Później to, co się stało, każdy widział. Tak jak ja powtarzałem wcześniej, każda wrzutka w nasze pole karne kończy się stratą bramki. Oni to wykonali w 82 minucie dwa razy, strzelili nam dwie bramki i tak się skończył mecz. I my już w szatni powiedzieliśmy sobie, że ten mecz nie możemy już o nim myśleć, tylko skupiamy się na Arce, bo już sytuacja jest naprawdę bardzo, bardzo poważna, nieciekawa i skupiamy się już na meczu z Arką, a o tym meczu już nie pamiętamy.
Tylko wiesz, Grzegorz, to jest kolejny czwarty już mecz, o którym chcecie jak najszybciej zapomnieć, a w sobotę może się okazać, że spotykamy się w tym samym miejscu i mówisz o Arce, chcemy już jak najszybciej zapomnieć, bo przed nami jest mecz w Białymstoku. Nie, tak, prawda?
Ja wiem o tym, że tylko co mamy teraz się rozżalać nad sobą?
Nie.
No ja wiem o tym, że każdy oczekuje od nas zwycięstwa, my tak samo i czy, nie wiem, no nie chcieliśmy dzisiaj? Niech mi ktoś odpowie, czy my nie chcieliśmy dzisiaj?
Chcieliście. Chcieliście, to było widać.
I to jest, nie wiem, no.
Zgadzamy się z tym, co ty powiedziałeś. To był paradoksalnie wasz chyba najlepszy występ. I dlatego cały czas głowimy się nad tym, dlaczego drużyna, która tak naprawdę była drużyną lepszą, przegrywa.
No my w szatni też nie potrafimy sobie na to pytanie odpowiedzieć, bo wszystkie <laughs> bramki, jakie tracimy w tej rundzie, to są śmieszne bramki. Mówię, to są wrzutki w jakieś pole karne i można powiedzieć farfocle jakieś wpadają, albo sobie sami strzelamy na 2-1 bramkę, albo jakaś przypadkowa wrzutka gdzieś się odbija, ktoś ją wkłada do bramki. Nam w 95. minucie Maciek Korzym trafia w dużego palca bramkarza Lechii. Nam taki przypadek nie chce to szczęście jakoś nam pomóc, tylko my już nie rozmawiajmy tutaj może o szczęściu, złe słowo użyłem, ale no, takie bramki nam nie wpadają, innym zespołom wpadają. No.
Korona utrzyma się w Ekstraklasie?
Utrzyma się na pewno.
Osobiście dla mnie to jest tak jakiś zły sen, to co się teraz dzieje, to co się dzisiaj stało na naszym stadionie, bo z przebiegu meczu no absolutnie nie zasłużyliśmy na tą porażkę, natomiast wynik mówi co innego, a więc z 2-0 przegrać 3-2 naprawdę duża sztuka i jeszcze tak naprawdę Lechia oddała dwa strzały, nie jakieś to nie były stuprocentowe sytuacje, tylko dwa strzały z 16 metrów i strzelili trzy bramki, a więc no to jest to, co się dzieje w tej rundzie, to jest dla mnie niewytłumaczalne, bo tak jak powiedziałeś, no akurat dzisiaj ten mecz, dzisiaj cała drużyna włożyła nie 100%, tylko 200% zaangażowania i to było widać, że każdy zostawił tutaj serducho i dostaje się takiego dzwona i naprawdę my piłkarze też w szatni nie potrafimy sobie tego normalnie wytłumaczyć. Nie mamy innego wyjścia. My musimy z Arką wyjść tak samo jak wyszliśmy z Lechią i to spotkanie wygrać. I powiem tak, że nie jest ważny już styl, w jakim wygramy, czy my nie wiem, weźmiemy murarza i zamurujemy bramkę i strzelimy ręką. Najważniejsze w tym spotkaniu są 3 punkty, bo to jest decydujący mecz, żebyśmy mieli później spokojne głowy, żeby to się no w końcu ta zła passa skończyła. No.
Myślałem, że Korona wyciąga wnioski, bo pokazaliśmy już w Gdyni, że potrafimy wychodzić z takich opresji nawet w 5 minut, ale dzisiaj to naprawdę był majstersztyk w naszym wykonaniu, bo nie kleiła nam się gra, graliśmy słabo, ale po bramce na 2-1 uwierzyliśmy, że ten mecz jeszcze nie jest przegrany. No ale przy 2-0 marzyliśmy tylko o remisie, a tu się okazało, że można jeszcze wygrać. Ona ma po prostu duży potencjał i ma niezłych piłkarzy, zresztą i na jesieni to była jedna, myślę, że obok nas drużyn, która grała i efektywnie, i efektownie. Mają naprawdę taki duży potencjał, szczególnie w ofensywie, że ta gra Korony na jesieni była bardzo dobra. Zresztą wygrali u nas 1-0 i mądra, ale no, że te zespoły z dołu powzmacniały się i to one w tej chwili dominują, że tak powiem, na przykład jak Cracovia i prowadzi gra i gra efektowną piłkę, a jak się przegra jeden, drugi czy trzeci mecz, to zaczynają się nogi trząść i myślę, że to jest ten efekt.